Czy wiesz, jaka jest różnica między słowami everywhere i anywhere? Bo bardzo często słyszę, że ludzie mieszają te słowa i mimo to, że te słowa są, powiedzmy, dosyć podobne, też jest duża różnica między tymi słowami. To w takim razie, które zdanie jest poprawne? We can meet anywhere albo we can meet everywhere.
Instytut Lingwistyki przedstawia.
Osobiście bym powiedział we can meet anywhere, bo anywhere znaczy gdziekolwiek. Znaczy, hej, możemy się spotkać gdziekolwiek. Hej, gdzie chcesz iść na lunch? Where do you want to go for lunch? We can meet anywhere. We can have lunch anywhere. Ale jak mówisz we can have lunch everywhere albo we can meet everywhere, to everywhere znaczy wszędzie. I wtedy, przynajmniej dla mnie, to brzmi, jakbyś, jakbyś powiedział, że wy chcecie mieć lunch dosłownie wszędzie na świecie. To wtedy dla mnie brzmi jak jakiś, nie wiem, Marvel Universe, tak Into the Spider-Verse i dosłownie możecie być wszędzie na świecie w ten sam czas. To w takim razie jakbym używał słowo everywhere? Może bym powiedział I see him everywhere I go. I to znaczy, że go widzę wszędzie, gdzie idę. I see that guy everywhere I go. Albo everywhere I go, there are tons of people. I to znaczy, że wszędzie, gdzie idę, jest pełno ludzi. I domyślam się, że po polsku też jest jakaś różnica między słowami gdziekolwiek i wszędzie. I prawdopodobnie te różnice są takie same jak po angielsku. To pamiętaj, zamiast mówić we can have lunch everywhere, to bym powiedział we can have lunch anywhere. To mam nadzieję, że ten filmik był przydatny i że czegoś się nauczyłeś. Oczywiście, jak, jakbyś jeszcze nie wiedział, to my stworzyliśmy bezpłatne siedmiodniowe wyzwanie z angielskiego. To jest siedem dni i jak skończysz te siedem dni, to myślę, że to Ci dużo pomoże. To jak potrzebujesz pomocy z Twoim angielskim i lubisz nasz content, to sprawdź linka na dole w opisie i zobaczymy się niedługo. Na razie. Cześć!